Zebrałem kilka pytań na Instagramie, na przykład, czy można schudnąć z Tobą bez aktywności fizycznej, albo jak długo trzymasz dietę i treningi, jak zrzucić ostatnie 5 kg, czy miewasz czasem pokusy żywieniowe i zdarza Ci się podjadanie na redukcji, albo ile kroków według Ciebie należy robić, aby schudnąć. Kolejne pytanie, które dostałem, mam zapisane i na które odpowiem w tym odcinku, to jak to możliwe, że BMI pokazuje mi niedowagę, a w lustrze mam duży odstający brzuch? No i takie luźniejsze pytanie, jak Ci się mieszka w Bułgarii, tylko sezonowo czy raczej na stałe? Oto 7 pytań, które dostałem właśnie od obserwujących i na nie krótko odpowiem. Przejdźmy do pierwszego pytania. Czy można schudnąć bez aktywności fizycznej? Bardzo często piszą do mnie ludzie na Instagramie, na Facebooku, w mediach społecznościowych: Karol, ja to bym zaczęła się odchudzać, ale ja nie mam czasu na treningi. I wtedy takim ludziom odpisuję: słuchaj, ale nie trzeba ćwiczyć, żeby schudnąć. No jak to nie? A ja słyszałam, że trzeba, bo tak to będzie wolny metabolizm i nigdy nie schudnę. No nie. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że 70-80% moich podopiecznych to są ludzie, którzy wcale nie ćwiczą, a mimo tego waga spada jak szalona? No i jak to jest możliwe? Bardzo często trafiają do mnie ludzie, którym brakuje czasu na co dzień, którzy są zapracowani, zabiegani i tak dalej, więc nie mają czasu na ćwiczenia. W związku z tym aktywność, którą uskuteczniamy, i uważam, że jest to jedna z najlepszych aktywności, którą można wybrać, która pomoże Ci schudnąć, to zwykły spacer. I ta aktywność jest prosta w wykonaniu, jest bezpieczna, bo często ludzie, którzy zaczynają odchudzanie, zaczynają biegać na przykład. Tak? Plus nadwaga, no i po 2-3 tygodniach kolana nie dają rady i kończy się bieganie, prawda? A ze spacerem jest zupełnie inaczej. Spacer, nawet jak masz 150, 160, 180 kg, to jesteś w stanie kilka kroków tam zrobić, się przejść. I teraz ile tego spaceru najlepiej robić, żeby schudnąć i pozbyć się brzucha? W zasadzie mogę odpowiedzieć przy okazji na te drugie pytanie, ile kroków dziennie powinno się robić? Tyle, ile masz czasu. Im więcej tej aktywności, tego spaceru, tym w zasadzie lepiej. Tym szybszy metabolizm, bo spalasz więcej kilokalorii, prawda? Więc łatwiej będzie Ci schudnąć i szybciej schudniesz, bo jest duża szansa, że wtedy będziesz w deficycie kalorycznym, a jak wiesz, to jest kluczowe, żeby właśnie schudnąć, no i pozbyć się brzucha. Więc najczęściej z moimi podopiecznymi robimy tak, że stosujemy Od 7 do 12 tysięcy kroków dziennie. To jest nasz taki cel, do którego dążymy. Oczywiście dla niektórych te 7 tysięcy już jest wyzwaniem, bo niektórzy pracują zdalnie, tak, siedzą z tyłkiem cały dzień przy laptopie, a dla niektórych 10 tysięcy nie jest problemem, bo już w pracy robią nawet więcej. Jednak zazwyczaj przeciętnie trzymamy się od 7 do 12 tysięcy kroków i uważam, że jest to dobry cel, żeby go realizować codziennie, bo w ten sposób łatwiej będzie Ci schudnąć, będziesz mieć lepsze samopoczucie, Twoje jelita będą lepiej funkcjonować, no i pomoże Ci to po prostu w odchudzaniu. Kolejne pytanie. Jak długo trzymam dietę? O, to jest ciekawe pytanie, to jest bardzo dobre pytanie, bo no właśnie, może trochę jest źle skonstruowane to pytanie, dlatego że dietę trzyma każdy, prawda? Tylko różną. <laughs> Różne te diety ludzie trzymają. Mniej zdrowe, bardziej zdrowe i tak dalej. Jednak pewnie autor tego pytania miał na myśli to, jak długo już tak świadomie dbam o swoją sylwetkę. Myślę, że to jest zaledwie, albo aż dla niektórych, około 6-7 lat. Coś koło tego. A tak naprawdę już zacząłem się interesować tym odchudzaniem, kształtowaniem sylwetki 14 lat temu. I często na moich spotkaniach, szkoleniach takich darmowych, webinarach, które prowadzę raz w miesiącu, swoją drogą możesz zapisać się na te szkolenia w opisie tego filmu, tego materiału, to często mówię taką historię, że 14 lat temu zaczynałem treningi, swoją przygodę z kształtowaniem sylwetki. I powód był błahy. Wiesz jaki? Powód był taki, że chciałem zrobić formę na lato, więc 2 miesiące przed wakacjami zaczęliśmy trenować razem z moim kumplem, z kolegą Damianem, bo chcieliśmy fajnie wyglądać na plaży, mieć kratę na brzuchu, wiesz, podobać się po prostu dziewczynom, nie? Taki był cel, taki był plan. Może i błahy, jednak takie były początki. I trenowałem jak wariat, codziennie na tej siłowni, tam godzinę, dwie dziennie szarpałem te ciężary, a jedyne efekty, jakie miałem, to kontuzje. Wydawało mi się, że jem zdrowo, że jem więcej białka i tak dalej. Jednak fakt jest taki, że przez pierwsze 5-6 lat moich starań moje efekty były żałosne, mizerne. No i takie właśnie były początki. Dopiero z czasem, gdy zacząłem inwestować w wiedzę, w różne kursy, różne e-booki, wiesz, inwestować w wiedzę na temat kształtowania sylwetki, wykupywać różne poradniki, jak konstruować plany ćwiczeń, jak tam, wiesz, się odchudzać, jak budować masę mięśniową i tak dalej, to dopiero wtedy zacząłem zauważać, ile błędów popełniałem, ile głupot robiłem. Więc straciłem masę czasu, nerwów, kasy na nieefektywne działanie. No i nie boję się do tego przyznać, bo takie były właśnie początki. A już tak świadomie, na lepszym poziomie właśnie prowadzę tą dietę czy aktywność fizyczną od 5, 6, Około 6 lat. Ok, idziemy dalej. Kolejne pytanie. Jak zrzucić ostatnie 5 kg? No właśnie, i wbrew pozorom często ludziom się wydaje, ja mam tylko 5 kg do zrzucenia, więc powinno pójść bardzo szybko, prawda? I porównują się wtedy z ludźmi, na przykład z moimi podopiecznymi, ludźmi, którzy chudną w 3 miesiące 15 kg, 20 kg w 3 miesiące. I myślą sobie, o, to ja mam 5 do zrzucenia. No to chwila, moment, 2 tygodnie, 3 tygodnie i mi to zejdzie. No nic bardziej mylnego niestety, bo im niższy masz poziom tkanki tłuszczowej, tym wolniej to odchudzanie postępuje. I bardzo często właśnie dużym problemem, w szczególności dla kobiet, jest to, że chcą się pozbyć tej dolnej oponki na brzuchu, prawda? Że brzuch jest w miarę płaski, ale ta dolna część brzucha no odstaje i to wygląda nieatrakcyjnie, nieapetycznie. No, kobiety chcą się tego pozbyć, zresztą nie tylko kobiety, faceci również. I okazuje się, że jest to wymagające, bo zdrowa utrata tkanki tłuszczowej to jest od około 0,5% do procenta tygodniowo. Więc jak ktoś waży 60 kg, to 1% nawet, czyli ten górny próg tygodniowo, to jest 0,6. To zobacz, 0,6, żeby schudnąć 5 kg, to ile? No to trochę jest jednak tych tygodni, prawda? Ponad około 10 tygodni, zgadza się? Więc w tym samym czasie osoba, która ma 140 kg, schudnie gdzieś 2 razy więcej. No właśnie, więc nie należy się porównywać. Patrz na siebie i na to, czy idziesz w dobrą stronę. I teraz co zrobić? No, punkt pierwszy to jest być w deficycie kalorycznym. To jest najważniejsze, szalenie ważny temat. I to nie jest takie proste dla osób, które właśnie mają do zrzucenia te ostatnie kilogramy. Dlaczego? Bo jak ktoś ma 140 nadwagi i jest w deficycie kalorycznym, czy to nie musi aż tak skrupulatnie kontrolować tego, ile tych kalorii spożywa. Bo jak o 200 w tą, czy o 200 we w tą, to i tak nadal ta osoba będzie w deficycie. Tak? Jest duża taka szansa na to. Nie? A osoba, która ma 60, to jest przykład, 60 kg, chce zrzucić ostatnie 5, no to u tej osoby 200 kilokalorii w tą czy we w tą, to już jest duża różnica. Dlatego, że jak ta osoba zje 2000 kalorii, to już będzie na utrzymaniu masy ciała. Teraz ktoś daje sobie deficyt 1600 I to wcale nie jest jakiś duży deficyt, zobacz, 400 kilokalorii, prawda? A wyobraź sobie teraz osobę, która ma 140 kilo, jej kaloryczność, żeby utrzymać masę ciała, to jest na przykład 2400 albo nawet więcej, 2600, 800, żeby utrzymać masę ciała. To jak ktoś teraz da sobie 1600, to zwróć uwagę, że ma margines 1000 kilokalorii i nadal jest w deficycie. Ma to sens? No właśnie. Więc te osoby muszą się bardzo kontrolować, które chcą zrzucić ostatnie kilogramy. Naprawdę to już jest taka walka trochę, już mordęga jest trochę, żeby zrzucić te ostatnie 2, 3, 4 kilogramy. I to jest, u mnie tak samo jest, że te ostatnie kilogramy to czasem, żeby zrzucić 3 kilo, to jest miesiąc starań. Skrupulatnego trzymania się tego deficytu kalorycznego. Bo jedno potknięcie, gdzieś zjesz, wiesz, dwa ciastka więcej i już nie jesteś w deficycie kalorycznym, już waga stoi w miejscu. Dlatego tak dużym problemem u wielu osób jest to, żeby zrzucić te ostatnie kilogramy, bo trzeba naprawdę się przyłożyć. I to cały tydzień. Bo podam Ci inny przykład. Jak 5 dni trzymasz się, tak, tego deficytu kalorycznego i masz zapas niewielki, tylko 300 kilokalorii tego deficytu masz. I teraz w weekend pozwolisz sobie na więcej. Jakieś piwko, wiesz, jakiś drineczek, jakieś chipsy, wiadomo. I dostarczysz 2000 kilokalorii, co nie jest problemem, prawda, w jeden dzień nawet weekendu, to nagle średnia tego całego tygodnia wychodzi na zero, na zero kaloryczne. I już nie chudniesz i cały tydzień po prostu zmarnowany, można powiedzieć. Inaczej wygląda tu u osób, które mają dużą nadwagę. Jest zdecydowanie łatwiej i szybciej. Ok, kolejne pytanie. Ile kroków według Ciebie należy robić? Na to już odpowiedziałem, prawda? Że trzymamy się średnio z moimi podopiecznymi od 7 do 12 tysięcy. To jest dobry, jak to powiedzieć? Dobry cel, o, w ten sposób. No, dalej. Jak to możliwe, że BMI pokazuje mi niedowagę, a mam odstający brzuch? No tak to możliwe, że BMI to jest teoria. I to nie jest najlepszy wyznacznik. Tak? To jest mniej więcej, to jest jakaś, na podstawie jakiejś średniej, nie? Na podstawie jakichś statystyk, więc to nie sprawdzi się u każdego, że ty musisz się mieścić w widełkach, bo według BMI, słuchaj, to czasem jest tak, jak jestem na masie, że mam kaloryfer na brzuchu, widać mi mięśnie brzucha, a według BMI ja mam nadwagę. No właśnie, i w drugą stronę ktoś może być szczupły. Tak, dobrze mówię?
Tak, no wiesz, o co chodzi. Ktoś może być szczupły, a mać, tak jak ja właśnie, mieć nadwagę i w drugą stronę ktoś może być otyły i może się okazać, mieć duży odstający brzuch, o to mi chodziło, mieć duży odstający brzuch, a BMI będzie pokazywać, że ma niedowagę. I to jest też kwestia genetyki, wiesz? Czasem jest tak, że u wielu osób tłuszcz, tkanka tłuszczowa odkłada się bardziej właśnie na brzuchu. No i nie mamy na to za bardzo wpływu. U niektórych osób odkłada się bardziej na plecach, na ramionach, na udach. Znasz takie osoby, co na przykład talię mają dosyć wąską, ale duże biodra, duże uda, prawda? I odwrotnie. Są osoby, które mają chude nogi, chude ramiona, a brzuch duży. Ta tkanka tłuszczowa wgromadzi się właśnie w tej centralnej części ciała. No to już niestety na to nie mamy wpływu, jednak mamy na to wpływ, żeby się tej tkanki tłuszczowej pozbyć. No właśnie deficytem kalorycznym. Po prostu trzeba schudnąć. I nawet jeżeli masz chude nogi, chude ramiona, ale odstający brzuch, to nadal trzeba być w deficycie kalorycznym, żeby pozbyć się tego brzucha, bo w Twoim przypadku właśnie najszybciej będziesz się pozbywać tej tkanki tłuszczowej z brzucha. Ta sylwetka często nazywa się skinny fat, chudotłusty. To znaczy właśnie, tak jak wcześniej powiedziałem, że ogólnie ktoś jest szczupły, a ma odstający brzuch. I po części jest to genetyka, w dużej mierze, a po części również to, co jesz na co dzień, w jaki sposób się prowadzisz. Jeżeli ktoś przez wiele lat po prostu ma zły styl odżywiania, wiesz, je dużo żywności przetworzonej, fast foody, głównie węglowodany, nie jakieś browarki pije i tak dalej, to te osoby mają tendencję do tego właśnie, że mają duży, odstający brzuch. I tą sylwetkę, żeby się tej sylwetki pozbyć, to są lata pracy, właściwego odżywiania, zdrowszej diety, większej ilości wody, aktywności fizycznej, żeby się tego brzucha właśnie pozbyć. Okej, dalej. Jak ci się, no w końcu luźniejsze pytanie, słuchaj. Jak ci się mieszka w Bułgarii? Tak tylko sezonowo czy na stałe? To jest ciekawe pytanie. W zasadzie jakoś, no gdzieś tam wspomniałem o tym na Instagramie, w moich relacjach, że wiele razy już tutaj przyjeżdżałem do Bułgarii na wakacje. No i usłyszałem, że moi znajomi się przeprowadzają na stałe do Bułgarii. I myślę sobie, w zasadzie to mnie też nic nie trzyma, a bardzo mi się podoba ten kraj. Na przykład dlatego, że owoce morza są tanie, <laughs> bo jest tanio.
I jest tanio. <laughs> To na pewno jest jeden z plusów, że dużo żywności jest tańsza, a część jest porównywalna do Polski, więc koszty życia są tańsze, czynsze za mieszkania są tańsze. No jest bliskość do morza, ciepłego morza. Ciepłego morza. Mało tego, nawet jak nie znasz angielskiego, a w moim przypadku dopiero się uczę, no to w wielu restauracjach, knajpach, oprócz tego, że jest taniej, <laughs> to mówią w języku polskim albo rozumieją polski. Być może dlatego, że przez wiele lat, jednak lata 90., 80., bardzo dużo Polaków, napływ po Polski tutaj był, prawda? Więc może dlatego ten język jest taki popularny tutaj. Więc się dogadasz. A po angielsku też jak najbardziej się dogadasz, nie? Więc jakby jest wiele korzyści. No i oprócz tego jest dużo słonecznych dni. Na przykład teraz jest lato, tak? I w Polsce, no wiesz, jak to lato wygląda. Bardzo często jest w kratkę. Widzę teraz, co się dzieje, że jeden dzień pada, ulewa, drugi dzień ciepło, trzeci dzień pada i tak wiesz, jest w kratkę. A tutaj tych słonecznych dni jest dużo, dużo, dużo więcej. Tutaj jak spadnie deszcz, to się cieszę, słuchaj, bo deszcz pada raz na 3 tygodnie, raz na 4 tygodnie, raz na miesiąc. I to też mi się podoba. Oprócz tego sam kompleks, w którym jestem, bo kupiłem tutaj mieszkanie, tak? Które swoją drogą będę wynajmował w przyszłym roku. Zaraz powiem Ci, co dalej. I ten kompleks również ma basen, wiesz, jest fajna zieleń, pięknie to wszystko wygląda, można wyjść, się poopalać, wykąpać w basenie, jest, wiesz, pralnia, no tak jest wypasiony ten apartament, ten kompleks, no bo apartament to widzisz, jaki jest, nie? No jest nowy, więc jest w porządku. Jednak nadal jest to kawalerka, 40 metrów kwadratowych plus balkon 10 metrów, nie? Na ten moment. Jaki jest plan dalej? No plan dalej jest taki, żeby te mieszkanie wynajmować na pewno. Teraz zostanę jeszcze tutaj miesiąc, dwa, miesiąc jeszcze zostanę i wtedy za miesiąc wracam do Polski, tylko dlatego, że mam wyjazdy. Jadę do Chorwacji na wakacje i do Turcji. I to w tym samym miesiącu wszystko, więc pomyślałem, że po prostu pojadę do Polski, odwiedzę rodzinę i z Polski będę leciał, nie? Wtedy na te wyjazdy. Wrócę do Polski i pewnie już po sezonie, gdzieś październik, listopad, wrócę sobie tutaj do Bułgarii z powrotem. No i dalej jeszcze nie wiem. Jest kilka planów. W góry chciałem pojechać, bo w Bułgarii są również piękne, wysokie góry. No, zobaczymy jeszcze, co będę dokładnie robił. Nie mam jeszcze takiego sprecyzowanego planu. A przyszły rok też chciałbym być tutaj w Bułgarii, więc raczej to jest tak na stałe. Nie mam w planach, żeby siedzieć w Polsce, no bo po co? Za czym mam tam siedzieć, skoro tu są lepsze warunki do życia? <laughs> No i co jeszcze bym mógł tutaj dodać?
Jestem ogólnie mega zadowolony z tej decyzji, że tutaj jestem. Czuję się lepiej, mam więcej energii, lepsze samopoczucie. Być może właśnie dlatego, że jest też inne jedzenie, że jem więcej owoców morza. Być może dlatego, że jest tyle promieni słońca. Być może dlatego, że trochę czuję się cały czas jak na wakacjach. W każdym razie jestem mega, mega zadowolony z tej decyzji i w kolejnych latach planuję również zakup kolejnych nieruchomości. Prawdopodobnie kupię właśnie coś w Bułgarii tutaj jeszcze i się tam przeprowadzę, wtedy a to mieszkanie będę wynajmował. A dalej to nie wiem jeszcze. No i myślę, że na tym zakończmy ten odcinek. Wierzę w to, że czegoś ciekawego się nauczyłaś z tego odcinka, że jakieś wnioski dla siebie wyciągasz. Przypominam również, że możesz zapisać się, jeżeli chcesz więcej konkretów na temat odchudzania, na moje darmowe, bezpłatne szkolenia, które prowadzę raz w miesiącu. W opisie tego odcinka możesz się zapisać. Też możesz na mojej stronie karolpieczka.pl odebrać poradniki na temat odchudzania. Możesz sobie na mojej stronie obliczyć, ile kalorii jeść, aby schudnąć, aby pozbyć się brzucha, bo masz tam darmowy kalkulator, tak? Albo możesz pobrać na mojej stronie 12 przykładowych posiłków, które jedzą moi podopieczni. Co jeść na śniadanie, co na obiad, co na kolację, żeby się zainspirować, żeby wiedzieć, jak te posiłki bilansować. Dobrze, pozdrawiam, Karol Pieczka z tej strony.